He'll chop and slice you, cut and dice you, eat you up whole.
Dotarłem do wsi Stegny bez jakichś większych przygód. Nie wiem, czy pamiętacie, tutaj były ruiny gdzieś pod tą wsią, z których chłopi kradli relikty i sprzedawali. Potem przyszli Nilfgaardczycy, jakiś potwór się ujawnił. Najpierw go zasypali przejście, potem Nilfgaardczycy to przejście podnieśli i tak dalej, i tak dalej. Więc podejrzewam, że w tych ruinach może być coś dla mnie interesującego. Jakoś to przegapiłem pierwotnie. Wydaje mi się, że w tę stronę dokładnie jest przejście jakieś takie podziemne. Wydaje mi się, że z tej wsi można było wejść też do tych ruin, ale już pójdę tędy. Bo jak mówię, już przytłoczony jestem nilfgaardzkimi, nie, nowigradzkimi zapachami, więc pooddycham trochę świeżym powietrzem. Jeszcze trochę czasu zostało do wieczora, do spotkania z Triss. Więc sobie sprawdzę. Mam nadzieję, że będzie tutaj przejście i mam nadzieję, że znajdę to, co przegapiłem za pierwszym razem. Wystarczyło się uważniej przyjrzeć i byłoby dobrze. I już byłoby to załatwione, ale to nie szkodzi. A, pamiętam to miejsce. Ciekawe. Wydawało mi się, że na górze przeszukałem to dosyć dokładnie. Kręciły się tu upiory, o ile sobie przypominam. Interesujące. Orzesz! O nie, ja już tą południcę raz... Ja już ją raz dziabnąłem. Jezus, okropna to jest. O, jest okropne są południce. Jestem pewny, że już ją raz załatwiłem. Trzeba uważać. Ach. I oczywiście nie ten eliksir, co trzeba. Zaraz to załatwimy. Ożeż ty, ja cię nie mogę. Musiałem... To się źle skończy dla mnie. Musiałem sobie przypomnieć wszystkie znaki, gdzie ja je trzymam. Dobrze. Południce są najgorsze. Ale jestem przygotowany na nią.
Nie ma co bez Yrden to... Uhoho. Niewiele brakowało, co? Ja jestem pewny, że już raz ją tu zakatrupiłem, ale może ona po prostu tutaj regularnie wraca. One są odporne na... A, tu jest skrzynia. Tu ją przegapiłem, nie dziwię się wcale. O! Co za rozczarowanie. No, przynajmniej walka porządna. Sobie specjalnie zostawiłem napitki przeróżne w plecaku, bo mówię, pewnie nie będę tutaj teraz na 20 minut zajrzysz i już. Geralt. Ale byłem w błędzie, bo potem się napiłem ulepszonej czarnej krwi. Zamiast czegoś do leczenia. A nic, trzeba wracać do Novigradu, no bo co? I się spotkać, już się popołudnie zbliża, nie chciałbym się spóźnić na spotkanie z Triss.
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Uwielbiam to miasto, muszę przyznać. To jest w ogóle, zmienił się zupełnie sposób zabawy, bo dużo więcej jest tu dialogów i dużo mniej walki, nie? O, a tu jakiś kowal, może. Może coś opchnę. Coś tam zdobyłem chyba. No, faktycznie zdobyłem. Coś chciałem Państwu powiedzieć. A, no właśnie, tak, bo z Państwa perspektywy to minęło mrugnięcie okiem pewnie.
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
A ja byłem w sklepie z żoną, pojechaliśmy i tak jej opowiadałem, mówię, słuchaj, wiesz, kurde, tak się trochę podekscytowałem, bo mam ten drugi kanał i mam gry i tam ludzie z pewną przyjemnością oglądają moje let's playe i tak mi z tym dobrze. I tak sobie pomyślałem, oczywiście z pełną wdzięcznością wobec Państwa, że to jest tak, że mógłbym robić komentary, które się ogląda strasznie mocno. Wiem, że to by się oglądało u mnie, ale to mnie tak nie bawi bardzo, jak nagrywanie Wiedźmina. Ja nie potrzebuję wiele odsłon mieć na tych odcinkach, żeby mieć pełnię szczęścia. I tak, kurde, fajnie. Cieszę się, że Państwo chcą tego Wiedźmina oglądać. No. Ej, to lepiej robić rzeczy, które tam się nie oglądają jakoś mocno, ale sprawiają ci frajdę, niż takie, które się oglądają bardzo mocno, ale nie są dla ciebie aż takie ciekawe, nie? Ja wiem, że idę w niewłaściwą stronę, ale mamy do zabicia parę minut. Mógłbym też przemedytować oczywiście. Też byliśmy w sklepie i jakieś tam moja żona meble kupowała. A Nie do nas, no mniejsza z tym zresztą gdzie. I no proszę, starą kozią skórę znalazłem. I obok nas, no i żeśmy poczekali, poczekali, bo tam, o Jezu, jak to państwo powiedzieć tę historię. W jednym miejscu kupuje się meble, odbiera się je w innym, trzeba pójść tam, zadzwonić, poczekać, aż przyjdzie facet, przyniesie rzeczy i ten...
Masz jakiś problem?
I żeśmy wyczekali swoje, tam z 10-15 minut trochę na deszczu. Był taki malutki daszek, to żeśmy poczekali, tam pośmialiśmy się, pogadaliśmy. Odbieramy meble, a do punktu odbioru obok przychodzi facet z żoną. Tacy trochę podobni do nas, tylko tężsi dużo. Tak sobie popatrzyłem sobie na faceta i myślę, kurde, mógłbym tak wyglądać, gdybym się nie zatroszczył o siebie 3 lata temu. Tak pomyślałem, cholera. A potem ten facet zaczął strasznie bluzgami rzucać. Tam 2 minuty stali pod tym daszkiem, znacznie krócej niż my.
Będę miał na ciebie baczenie białowłosy.
I już facet był zbuntowany, że co to za porządek, co to za system, kto to wymyślił. Myślałem sobie, Boże, może ja mógłbym tak się zachowywać jak on. I tak powiedziałem mojej żonie, mówię, kurde, patrz, nie?
Kiedy ostatni raz mylisz włosy?
To mógłbym być ja. Ona mówi, nie, przecież to widzisz, że to jakiś wariat. Ja mówię, no wariat, wariat, ale to też potrafię sobie wyobrazić, że się człowiek zdenerwuje, bo musi coś robić, czego nie miał ochoty robić.
Powiedział, że to pomysł. To robota Hattoriego. Na gwarancji. Ale but.
Czy tu nie jest Hattori? No właśnie, to jest Hattori. No to pogadajmy z nim jeszcze. Przez chwilę.
Co tutaj można dostać?
Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam. A niech mnie, Wadgern w moim lokalu. Nie może być.
Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem?
Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni? Mahakamska robota, co? Będzie ze 40 cali.
Elfi, specjalista od mieczy. Ty musisz być Eibhar Hattori.
Ha, no, wydało się, to ja.
Geralt z Rivii. Słyszałem o tobie wiele dobrego.
Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka?
Czemu ja mówiłem? Mówiłem Hattori Hanzo o nim. To z Kill Billa jest? Czemu nie pierożka? Jak miecze robi dobre. Jak ktoś robi dobrą rzecz jedną, to inną też będzie robił dobrą. Bo to jest kwestia nie talentu, ale oddania.
Dobre.
Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić?
Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś?
Ha! Nie sądzisz, że trzy miecze na plecach to będzie przesada?
Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem?
Szczerze mówiąc, rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem. Gdyby nie ten chędożony Van Horn.
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś.
Sporo tych mieczy i to nie byle jakich.
Dzięki. Zostawiłem sobie kilka sztuk na pamiątkę.
Szkoda, że już się tym nie zajmujesz, bo chętnie bym wymienił swój sprzęt na taką stal. Dlaczego ktoś z takim potencjałem babra się w cieście?
Bo to lepszy interes jest. Ale przede wszystkim bezpieczniejszy. W garmarzu nikt nie znika, nie zostaje kaleką.
Rozumiem. Ktoś kontroluje nowigradzki rynek kowalski.
Oficjalnie nie, ale wszystkie dostawy przechodzą przez Ernsta Van Horna, a on ponoć często grywa w karty z Tasakiem.
No kurde, Tasak, to już żeśmy mieli z nim do czynienia. Chociaż niektórzy tacy gangsterzy, powiedzmy niskiego rzędu, to udają, że mają znajomości i zastraszają konkurencję.
Kim jest ten Ernst van Horn?
Zaczynał skromnie, miał mały warsztat w dokach. Był jednak bardzo ambitny, wiedział, że nie może konkurować z innymi miecznikami na poziomie warsztatu, to szukał innych sposobów.
Innych?
Tutaj kogoś obrzucić błotem, tutaj wykupić długi za bezcen i przejąć, a jak trafiło na chędożonego nieludzia, to donieść władzom, że jest hawekarem.
Rozumiem, że właśnie w ten sposób się ciebie pozbył.
Nie poddałem się bez walki. Chodziłem do ratusza, pertraktowałem, okazało się, że bez sensu. Był już wtedy pod ochroną Tasaka, a w Novigradzie mało kto się porywa na Tasaka.
Ja tam polubiłem trochę tego Tasaka, był tak bezczelnie, arogancko, bezpośredni. I taki chłop, kurde, jak z podwórka. Ale no, cóż, być może jego żywot trzeba będzie zakończyć szybciej niż planowałem.
Nie próbowałeś się z nim dogadać?
Z Van Hornem? No coś ty, to kawał bezwzględnego gnojka. Albo grasz według jego zasad i płacisz mu procent, albo cię nie ma.
Rozumiem.
Ale wiesz, nie mogę narzekać. Pierogarnia daje świetny dochód, tylko że
Tęsknisz za miechem i kowadłem. Nie próbowałeś załatwić dostaw z innego źródła?
wszystkie kontroluje półświatek. Jakim ja jestem partnerem do rozmów dla tych bandytów? Chociaż... A może gdybyś ty pomógł mi z dostawami?
Mógłbym. To trochę jak moja historia, którą Państwu opowiadałem. Że dobry interes jest zrobienia komentarzy, ale tęsknię za gameplayem, no.
Mam ci załatwić dostawy niby skąd?
Wystarczy, że poszedłbyś ze mną na spotkanie. W charakterze ochrony. Swego czasu w sprawie dostaw żelaza pertraktowałem z człowiekiem króla żebraków.
No tak, on raczej nie przejmuje się embargiem Tasaka.
Tylko że on żądał jakiegoś chorego procentu. Ale może mógłbyś mi pomóc w negocjacjach? Spokojnie, nie chcę nic za darmo, dogadamy się.
Mógłbym na przykład wybrać sobie coś z tej kolekcji?
Zapomnij o tych śmieciach. Wykuję ci miecz, którym będziesz mógł zabijać bogów.
No nie wiem, nie chcę się mieszać w sprawki nowigradzkiego podziemia.
Naprawdę, przydałaby mi się pomoc kogoś takiego jak ty. A temu sukinsynowi należy się nauczka. Będę twoim dozgonnym dłużnikiem. Chcesz? Chcesz zbroję płytową? Załatwię ci. Może trebusz, katapultę.
Takiego grzyba mu katapulta. Kurde, podoba mi się ten pancerz Geralta. Zdecydowanie już, ja to lubię. <laughs> Dla mnie liczy się wygląd. I chyba się przekonam do pancerza niedźwiedzia. Wiem, że on nie współgra ze znakami tak bardzo, ale widziałem go na jakichś tam zdjęciach i mi się bardzo podoba.
Zgadzam się. Ustaw nam spotkanie.
Doskonale. Spotkajmy się po zmroku. Przy żurawiu w dokach.
I tym bardziej, że nie będę się musiał martwić za bardzo o co. Nie będę się musiał za bardzo martwić o bonusy, nie? Bo bonusy i tak są zresztą przy tych mistrzowskich setach.
Lukrowane ciasteczko.
Hatorim się zajmiemy później, bo to też jest na wyższy poziom raczej. Nie wiem. No tak. Zdecydowanie Hatorim zajmiemy się później.
Będziesz zajebiście wyglądał.
A co tu się wydarzyło? No nieźle. O, ja obrobiłem tutaj. Coś się nie dogadali, nie? Ale fajna historia, to wszystko ma sens w tym wszystkim. Każda postać ma swój charakter i jest spójna z tym charakterem.
Czy nie żygać? Oto jest.
Próbowałem opowiedzieć wam historię o tym ziomeczku z żoną tam przy sklepie, których żeśmy spotkali, ale to się nie da tak, jak musielibyście zobaczyć to, żeby zrozumieć, co miałem na myśli. Czasami się tacy sfrustrowani ludzie przytrafią.
O, ten to taki piękny, że ma pewnie problem z samogwałtem.
Narzekają na wszystkich dookoła, a sami nie wyglądają na gości, którzy, nie wiem, spełnili jakiekolwiek swoje ambicje, albo żeby mieli jakieś ambicje. Mają pretensje i wymagania wobec świata, a wobec siebie absolutnie żadnych. Gościu wygląda jak siedem nieszczęść. Nieuczesany, broda rozwichrzona, gruby, w starej kurtce i zrzędzi, bo musi chwilę poczekać na dostawę mebli. Gościu, który te meble dostarcza, lata po tych magazynach, obsługuje 4 klientów naraz. Wiadomo, że system spartolony, ale to nie jego wina, nie?
Za stodołą gdzieś na płocie,
Więc my żeśmy sobie z żoną stali, pożartowaliśmy sobie. Ona zawsze jak... Zawsze się trochę pokłócimy, ale to w ramach żartu, bo ona jak kupuje jakieś meble, to uważa, że mój samochód to jest dostawczy, a ja to jestem, kurde, największy mięśniak w okolicy.
Krótko, jak ci ktoś dzisiaj liże dupę i trochę ugryzie.
I mówię jej zawsze, kochanie, to jest za ciężkie, jest do samochodu nie wejdzie. I ja nie chcę mi się tego dźwigać, ja mam lepsze sposoby na spędzanie czasu.
I mówię do niej zawsze tak, kochanie, słuchaj, jeżeli ty chcesz, ty musisz, jak wymyślasz takie zakupy, to przez chwilę pomyśl, co by było, gdybyś była sama kompletnie.
Wyjątkowego.
No facet to jest taki, jak ze wszystkim sobie poradzimy, bo zawsze możesz ty podnieść, nie? <laughs> To są takie historie. Ej, burdel mama, u.
Witaj.
A witam! No patrzcie, świat się kończy, Wiedźmin w burdelu.
Co w tym dziwnego?
Tyś dziwny, bratku. Wszyscy wiedzą, że Wiedźminy to odmieńcy i nienormalne mutanty. A to jest porządny burdel dla kurew z zasadami. No gadaj, masz tam w spodniach wszystko jak zwykły chłop?
Kiedy ostatnio sprawdzałem, wszystko było na swoim miejscu.
<laughs> Nie będę tutaj szerzył, proszę państwa. Jak to się mówi? Zgorszenia nie będę szerzył.
Chciałbym coś kupić.
Może chciałbym coś kupić, może chciałbym coś sprzedać, bo widzę, że koron sporo ma nasza miła pani. A, i może są też alkohole. Alkohole są potrzebne, żeby wykonać różne substancje. Doskonale.
Dobrze, że jesteś. Słuchaj, przyjrzałam się tym koszarom. I kiepsko to wygląda.
W sensie, że przydałby się remont?
W sensie to prawdziwa twierdza. Wysokie mury, strzeżona brama, w środku pełno ludzi. Nie przekradniemy się do środka, na siłę też nie ma co iść, bo Menge może uciec.
To co sugerujesz?
Weź te kajdanki i skuj mnie.
Interesująca propozycja. Tak sądziłem, że Geralt też może to odebrać. Tfu! Odebrać dwuznacznie.
Może wytłumaczysz, o co chodzi?
Pomyśl. Jeśli przyprowadzisz łowcom plugawą Triss Merigold, nie dość, że otworzą bramę, to może jeszcze zaproszą cię na dywanik do Mengego.
Nie ma mowy, to zbyt duże ryzyko.
Tu chodzi o Jaskra i Ciri, więc nie ma czegoś takiego jak zbyt duże ryzyko.
Triss, zastanów się. Naprawdę chcesz z własnej woli wejść do jaskini lwa i do tego związana?
Tak.
Nie mogę na to pozwolić.
Miło mi, że się o mnie martwisz, ale podjęłam już decyzję i jej nie zmienię.
No dobrze, załóżmy, że łykną przynętę. Co dalej? Wchodzimy, przystawiam Mengemu miecz do gardła i pytam, gdzie Jaskier?
To może nie zadziałać. Menge jest gnidą, ale jedno trzeba mu przyznać. Śmierci się nie boi.
Zawsze mnie to irytowało w fanatykach. No nic, w takim razie musimy go wziąć podstępem. Jakieś sugestie?
Powiedz może, że masz informację o Loży. Albo jeszcze lepiej, o samej Filippie. On jej nienawidzi. Coś wymyślisz.
Cholera.
Najpierw chcę ci podziękować.
Daj spokój. Na moim miejscu każdy by...
Nie, nie każdy.
Wystarczy. Czarodziejce rumieńce nie przystoją.
Kurde, że on te czarodziejki potrafi tak oczarować. Zazdro. <laughs>
Ciągle mam złe przeczucie, ale trudno. Chodźmy.
No, każdy chłop chciałby być Geraltem. Nie? Czy nie?
Geralt, pamiętaj, że potrafię o siebie zadbać.
O czym ty mówisz?
Łowcy nie będą się ze mną obchodzić jak z damą, ale ja to wytrzymam. Mogę trochę pocierpieć. Ciri jest najważniejsza. Więc cokolwiek by się działo, po prostu rób swoje.
Nie mogę ci tego obiecać.
A jednak cię o to proszę. Dobrze?
Dobrze.
Szlak by trafił. Prosi o jedno, a może oczekiwać czegoś zupełnie innego. Pamiętam to. Chyba trzeba po prostu dać ją torturować jak najdłużej. Nie wiem, czy mnie stać na taką bezwzględność. Teraz stojąc na zewnątrz.
Czego chcesz?
Przyszedłem po nagrodę.
Niby za co?
Za czarownicę. Nie widzisz, kogo wam przyprowadziłem? To Triss Merigold.
Merigold? To wchodź.
Człowiek za drzwiami stoi, to myśli, że wytrzyma wszystko, ale w środku już jest inaczej.
No proszę, Triss Merigold. Przerzuciłeś się z utopców na czarodziejki?
Więcej za nie płacą.
Bo i więcej szkodzą. Utopiec co najwyżej rybaka w łydki pokąsa, a one mordują królów, spiskują, wywołują wojny.
I mleko przez nas krowom kwaśnieje.
Żarty się skończyły, Merigold. Raz na zawsze. Do lochów z nią!
Ale tym razem spróbuję jakoś przetrzymać.
Wolnego. Oddam ją Mengemu i nikomu innemu.
Myślisz, że my nie wiemy, co z czarownicą zrobić?
Puszczaj, sukinsynu!
Plugawy język nie pasuje do takiej pięknej twarzyczki. Trzeba będzie go wyrwać.
Zamiast wyrywać język, lepiej go rozwiązać. Można się wtedy dowiedzieć ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Na przykład, gdzie się ukrywa niejaka Filippa Eilhart.
Dorwę cię za to, ty...
Zamknij pysk, ruda kurwo. A ty mów, gdzie ona jest.
Mówiłem chyba wyraźnie, będę gadał tylko z Mengem.
Ale Menge nie gada z takimi jak ty.
No to przekażcie mu pozdrowienia ode mnie i mojej przyjaciółki Marigold.
Dobra, bierz ją i chodź za mną, ale nie odchodź na krok.
No. Teraz wytrzymaj, kurde, presję tych skurwieli. No teraz spróbuję. Pamiętam, że ostatnio się wpieniłem w pewnym momencie i zrobiłem rozróbę. Ale trzeba się było
Wiele rzeczy można się dowiedzieć, jak się ma w ręce parę cęgów bądź rozgrzane sztućce.
przez te zastępy przebić mieczem. Co nie było taką złą rzeczą, nie? Ale...
Coraz trudniej o gładką czarownicę, a chciałoby się trochę poswamolić.
No, tu się rozdzielamy. Ty idziesz gadać z Mengem, a Marigold do sali obok.
Nie oddam jej, póki nie dostanę...
Nie ty tu stawiasz warunki. Dirk, wiesz co robić.
Nic nie powiem. Ani tobie, ani jemu.
Zgrywasz hardą, co? Czekaj. Wyrwę ci paznokcie, to inaczej zaśpiewasz.
Jak sobie chcecie.
Chodź, wiedźmo. Jak zobaczysz, jakie czary mary można zrobić zwykłymi obcęgami, to się zdziwisz.
Pieprzona mać.
Miałeś nikogo nie wpuszczać.
Chyba że ma informacje dotyczące Filipy Eilhart, a Wiedźmin twierdzi, że ma.
Każdy może to powiedzieć.
Zacznijmy od wskazującego, albo lepiej serdecznego. Tu sobie sroczka kaszkę ważyła.
Ale nie każdy przyprowadza nam Triss Merigold.
Właśnie słyszę. Zaraz do niej pójdę. Ale najpierw sobie porozmawiamy. Siadaj.
Pieprzone gnoje.
Napij się, Wiedźminie.
Cidaryjskie.
Rocznik 1261. Rok rzezi Cintry.
Nie wyrywaj się. Tu sroczka ogonek sobie sparzyła.
Kurt, zobacz, czemu pani Marigold tak krzyczy. Może czegoś jej potrzeba. Gorącego żelaza na przykład.
Skoro już jesteśmy w temacie metali. Kubek jest ze srebra, rozumiem, że chciałeś sprawdzić, czy nie jestem Dopplerem.
O, profesjonalista. Od razu widać, z kim mam do czynienia. Ostrożności nigdy za wiele. Zdziwiłbyś się, ilu moich rozmówców zmieniło się w cuchnącą galaretę, kiedy chwytali za ten kubek.
Jeszcze nie zapłaciłeś za wiedźmę, a łowcy już rwą się do tortur.
No, i co z tego?
Niszczysz towar, który do ciebie nie należy.
Temu dała, bo poprosił.
Synu, nie!
Temu zaś, bo wodę nosił.
Spokojnie. Na interesach ze mną nie stracisz. Za Marigold wypłacę ci podwójną nagrodę.
Czemu zawdzięczam tę szczodrość?
No przecież wydajesz mi swoją kochankę. Należy ci się dodatek za straty emocjonalne.
Widzę, że jesteś dobrze poinformowany, więc musisz też wiedzieć, że to Triss zdradziła pierwsza. Pogrywała mną na polecenie Loży. No to dostała za swoje.
Nie. Już nie.
Bądź dzielna, to już ostatni palec i bierzemy się za drugą rączkę. Temu na miseczkę.
Szlag by trafił.
Aj!
No.
Ugryzła mnie suka!
To załóżmy jej obrożę z dwimerytu. To ją uspokoi.
Zaskoczyłeś mnie, Geralt. Może się jeszcze dogadamy. Podobno wiesz coś na temat Filipy, ale zgaduję, że nie podzielisz się tą wiedzą za darmo. Czego chcesz w zamian?
Szukam skarbu, który do niedawna był w posiadaniu niejakiego Sigiego Reuvena.
No proszę. Widzę, że pracujesz nie tylko dla wiecznego ognia, ale i dla przestępców.
Pracuję dla tych, którzy mi płacą.
Jak zwykła kurwa.
Mniej więcej, tylko wachlarz usług nieco inny. Gdzie jest skarb?
W kowirskim banku i nie dostaniesz go ani ty, ani Reuven.
Myślałem, że chcesz kupić informację o Filipie.
Tak, ale nie za wszelką cenę.
No dobra. Próbowałem uniknąć tego tematu, żeby go nie naprowadzić za bardzo, ale chyba trzeba o tym pogadać.
No dobrze. W takim razie uwolnij Jaskra.
Najpierw wypytujesz mnie o pieniądze kryminalisty. Teraz chcesz, żebym wypuścił na wolność świętokradcę i degenerata. A miałem cię za człowieka, cóż, istotę o pewnej moralności.
Nie jestem z twojej bajki, to prawda, ale nie musimy się przecież ze sobą zgadzać, żeby ubić interes.
Wcale nie musimy ubijać interesu. Mogę cię po prostu zmusić, żebyś powiedział, co wiesz o Filipie.
Wątpię. Szczerze wątpię.
A ja jestem człowiekiem wielkiej wiary. Straż! Do mnie!
Aha.
Rozdzielcie się!
Czyli jednak... I tak dobra, widzę, że sobie Triss jakoś radzi.
Nie gadaj, tylko walcz.
Nie dam ci tego!
No, nie pali się tak łatwo.
Nie wystawiaj na próbę mojej cierpliwości.